Jeden z najważniejszych elementów trzebuńskiej tradycji i kultury, Orkiestra Dęta Orzeł, świętuje w tym roku stusześćdziesięciolecie istnienia. Obchody tego znakomitego jubileuszu zorganizowano w niedzielę dwudziestego drugiego lipca. Świętowanie rozpoczęło się od uroczystego nabożeństwa odprawionego w intencji jubilatów. Po zakończeniu mszy wszyscy zgromadzeni przemaszerowali w barwnym korowodzie na znajdujący się nieopodal plac przed miejscowym gimnazjum, gdzie zaplanowano część artystyczną obchodów.
Drodzy Państwo, jak się to popularnie mówi, w orkiestrach jest jakaś potężna siła, w tej waszej trzebuńskiej orkiestrze szczególna siła i cześć i chwała pradziadom, dziadom, ojcom, że przekazywali tą wspaniałą tradycję przez te wszystkie ciężkie dla Rzeczpospolitej lata i że ta orkiestra trwa i gra dla was jeszcze raz. Wielkie brawa dla nich, dla ich wszystkich poprzedników, kapelmistrzów i wszystkich, którzy im pomagali. Drodzy Państwo, teraz już pora na granie, na to, co jest esencją oczywiście każdej orkiestry.
Jako pierwsi mieszkańcom Trzebuni i przybyłym gościom zaprezentowali się oczywiście członkowie Orkiestry Dętej Orzeł. Podczas kilkudziesięciominutowego występu wykonali oni wiele standardów polskiej i światowej muzyki rozrywkowej. Pojawiły się utwory wykonawców takich jak między innymi Budka Suflera, ABBA, The Beatles czy Whitney Houston.
Szanowni mieszkańcy, ja bym bardzo prosił może na początku, nie wiem, może potem jeszcze inne orkiestry będą grać, ale póki jeszcze wszyscy mają siły, byśmy wstali i odśpiewali sto lat. Tylko mam jeden problem. Ja bardzo nie umiem śpiewać, w związku z tym może wszyscy zaczniemy, proszę Państwa. Wszyscy dla tej wspaniałej orkiestry musimy zaśpiewać sto lat. sto... Stasiu, ty masz głośny głos.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Następne sto sześćdziesiąt lat.
Niezwykle miłym akcentem niedzielnych uroczystości było wręczenie dyplomów i statuetek dla orkiestrantów kierowanych przez kapelmistrza Tomasza Stroniasa.
Nagroda gminy na sto sześćdziesięciolecie istnienia dla Orkiestry Dętej Orzeł z Trzebuni. I słuchajcie Państwo, co tutaj mamy? Za niestrudzone budowanie pozytywnego wizerunku oraz promocję gminy Pcim. Łośkar. Nagroda gminy Pcim.
I to jest ta właśnie tajemnica się wyjaśniła. Łośkar! Nagroda i będzie ta statueta na pewno w poczecie wszystkich pamiątek wspaniałych dla orkiestry.
Muzyków uhonorowali wspólnie wójt Pcimia Daniel Obajtek, radny Sejmiku Wojewódzkiego Jarosław Szlachetka, przewodnicząca Rady Gminy Małgorzata Węgrecka, a także dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu Justyna Urban. Pamiątkową tablicę otrzymali oni również od przedstawicieli Orkiestry Reprezentacyjnej Miasta i Gminy Myślenice.
Życzymy Wam następne stu sześćdziesięciu lat, nawet i więcej, a ten orzeł, który tutaj jest, niech czuwa nad Wami.
I niech się wznosi wysoko, nie tylko nad Trzebunią. Orzeł Polski biały.
Trwa jubileusz stusześćdziesięciolecia Orkiestry Dętej Orzeł z Trzebuni. Rozmawiamy z jej kapelmistrzem, panem Tomaszem Stroniasem. Panie Tomaszu, jak to jest być dowódcą, kapelmistrzem tak, takiej orkiestry, tak zacnego jubilata, jak właśnie Orkiestra Dęta Orzeł?
Jest to bardzo ciężkie, powiem szczerze, naprawdę. Ciężkie, strasznie ciężkie, ale niezmiernie mi miło, że mogę, mogę być kapelmistrzem właśnie w tej, w tej jubileuszowej imprezie sto sześćdziesiąt lat orkiestry. Jestem od pięciu lat w orkiestrze tutaj kapelmistrzem, od dwa tysiące siódmego roku, od kwietnia. Żeby było śmiesznie, o ile dobrze pamiętam, od trzynastego kwietnia.
Widzieliśmy wasz kapitalny występ jubileuszowy, natomiast jak wygląda codzienność w takiej orkiestrze?
Właśnie, żeby, żeby tak zagrać jak dziś, ćwiczyliśmy na to ponad miesiąc, spotykaliśmy się, zawsze są próby w piątki od godziny dwudziestej do dwudziestej drugiej trzydzieści, jak wytrzymają do tej godziny, ale wyjątkowo przed uroczystością, tą uroczystością spotykaliśmy się we wtorki i w piątki, dwa razy w tygodniu, w tych samych godzinach, także żeby to dopracować, doszlifować, żeby to wypadło w miarę, w miarę solidnie, co było, myślę, słychać, słychać i widać zresztą.
A w jakim repertuarze specjalizuje się wasza orkiestra? Bo tutaj słyszeliśmy również standardy muzyki klasycznej, ale także melodie popularne muzyki rozrywkowej z repertuaru Beatlesów czy na przykład Whitney Houston.
Również graliśmy właśnie Whitney Houston. Rozrywkowa, zacznijmy może tak, marsze, pieśni kościelne, pieśni kościelne, marsze żałobne, marsze wesołe, czyli marsze do parad wojskowych, orkiestr amatorskich również. Zaznaczyłem wojskowych, ponieważ pracuję w orkiestrze wojskowej w Krakowie. Jestem tamburmajorem orkiestry. Or-, muzykę rozrywkową również gramy, muzykę filmową, co było zresztą słychać na koncercie naszym jubileuszowym.
Poza wymienionymi kapelami w niedzielne popołudnie swoje umiejętności muzyczne przedstawiły także orkiestry dęte z Bieńkówki i Zasani.
Panie Stanisławie, jest pan y, członkiem Orkiestry Dętej Orzeł, którym on jest o najdłuższym stażu w tej orkiestrze. Y, Jak pana okiem przez te pięćdziesiąt pięć, dobrze pamiętam, lat zmieniała się ta orkiestra, jej charakterystyka, jej członkowie, jej repertuar?
No prawie, prawie tak. Oj, naprawdę to była sprawa ciekawa, można by na ten temat bardzo dużo mówić. Jeszcze pamiętam takich członków, których jedynie można spotkać już na zdjęciach tutaj zabytkowych na naszej sali. Później już było młodszych, od której naprawdę my było brak, w pewnych latach był brak instrumentów taki, że na przykład były próby, że trenowali starsi, później znów instrumenty przechodziły, tak żeśmy na następny dzień brali młodsi i takie czasy były różne.
Teraz rozumiem, już każdy ma swój instrument, tak?
Tak, teraz czasy przyszły, że już o instrument nie jest trudno. Ja, ja miałem tyle łatwiej, że mój ojciec grał właśnie w tej orkiestrze i nawet czasem po kryjomu, jak jego nie było w domu, już podgrywałem i tego. I później
No i teraz, teraz słychać tego efekty, że przydało się.
no może tak było słychać, tylko znów przeszły, orkiestra przeszła wielkie przeobrażenia, przechodziła przez te kolejne lata.
I gdy kapelmistrzem nastał nas teraz kapelmistrz, człowiek wojskowy, wykształcony i wszystko, więc ja już po prostu myślałem, że, że trzeba będzie zrezygnować powoli, bo trudno będzie się dopasować do stylu gry, bo ostatnio system gry, wszystko całkowicie się zmieni. Mamy wspaniałego kapelmistrza, pod kierunkiem którego orkiestra stanęła na poziom już dosłownie bardzo wysoki i tego, i wymagającym, wymagającym, który naprawdę nasz do tego stopnia, że no trzeba się starać, trzeba chodzić na próby i, i tak.
No właśnie. No właśnie, jakim kapelmistrzem jest pan Tomasz? Bo pan z racji doświadczenia w tej orkiestrze i stażu pamięta wielu jej dowódców, natomiast właśnie pan Tomasz jest wojskowym. Czy w pracy z wami stosuje jakieś wojskowe metody wychowawcze?
E, powiedzmy w ten sposób może nie, ale, ale chodzi o to, że została wprowadzona jakieś granie, musztra, coś takiego, wojskowa parada taka, że możemy już iść swobodnie, nie ma jakiegoś problemu tam z szyku sformować czy, czy tego i, i jest to bardzo pomocne w naszej, w naszym po prostu działalności, występach, tak, że, że już nie może, możemy się nie powstydzić po prostu zachowania. Jest to bardzo korzystne dla całego zespołu.
Czy z racji tego, że jest pan najstarszym, najbardziej doświadczonym członkiem orkiestry, czy, czy młodsi koledzy, koleżanki e, korzystają z pana doświadczenia, e, pytają, e, są otwarci na pana jakieś rady i sugestie?
Tak, bardzo, bardzo często spotykamy się z tym i muszę jeszcze im publicznie, kiedy jest możliwość, publicznie podziękować, że naprawdę za szacunek, za zrozumienie, za, za wszystko, że, bo już są dużo, dużo młodsi od nas, ale spotykamy się z szacunkiem, którym naprawdę nie wyobrażałem sobie, że mówił, a tam ktoś tego, co będzie nam ktoś mógłby przeszkadzać, czy coś. Naprawdę spotykamy się z szacunkiem, poszanowaniem, także te ukłony tych młodych naprawdę to aż wzruszają, także że tego.
Dziękuję serdecznie. Rozmawialiśmy ze Stanisławem Ostafinem, e, najstarszym, najbardziej doświadczonym członkiem e, Orkiestry Dętej Orzeł z Trzebuni. No i życzę panie Stanisławie, żeby doczekał pan przynajmniej dwustulecia Orkiestry Dętej Orzeł.
O, to już jest naprawdę, to już naprawdę jest niemożliwe, chociaż życzyłem koleżankom, cudownym koleżankom i wspaniałym kolegom, życzyłem tego, aby jubileusz dwustulecia jeszcze przepięknie, wspaniale obchodzili, jak sto, jubileusz sto sześćdziesięciolecia.
Wszystkiego dobrego. Specjalną niespodziankę dla jubilatów przygotowały też członkinie miejscowego koła gospodyń wiejskich.
Koko, koko, orzeł spoko, niechaj dźwięk leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, orkiestrę kochajmy. Dalej orły, gusla, trąby, bębny, flety i klarnety, grajcie nam przez długie lata, aż do końca świata. Cieszy się Trzebunia, cieszą się już gminy, że nasza orkiestra ma dziś urodziny, że nasza orkiestra ma dziś urodziny. Sto sześćdziesiąt latek nam już orły grają i naszą Trzebunię w świecie rozsławiają. I naszą Trzebunię w świecie rozsławiają. Koko, koko, orzeł spoko, niechaj dźwięk leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, orkiestrę kochajmy. Koko, koko, orzeł spoko, niechaj dźwięk leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, orkiestrę kochajmy. Nasi orkiestranci przez całą wieś grali na swój jubileusz wszystkich zapraszali. Na swój jubileusz wszystkich zapraszali.